Rodzynki.
Ale dlaczego?
Bo nie lubię.
Która jest lewa?
Baranie są takie same.
Żebyś też była matole.
Pokaż. No ta jest lewa. Kuba, sam mnie prosiłeś, żebym ci kupiła z rodzynkami, więc...
No wiem.
Skoro nie lubisz, to po co?
Nie, jednak tak patrzę na prawą.
Załóż tak, jak ci jest wygodniej, dobra? To ja już nic nie rozumiem.
No zwykłe musli jest niedobre, a to z rodzynkami dobre. Tylko ma rodzynki, wystarczy wygrzewać i jest git.
No ale przecież to jest dokładnie to samo, tylko <laughs> jedno jest z rodzynkami, a drugie bez.
Jestem ninja!
Kacperku, skarpetki, jak sama nazwa wskazuje, służą do noszenia na nogach. To są dokładnie te same płatki, Kuba, więc smak jest identyczny.
Mówię ci, jest różnica.
Ale po co mieliby wkładać inne płatki do tych z rodzynkami?
Pię!